Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić z zajmowanego pasa ruchu? Odpowiedź nie. To jest przykładowy egzamin na prawo jazdy kategorii B. Czy w tej sytuacji, podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym, masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt odblaskowy bezpośrednio za pojazdem lub na nim? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać na wprost przez skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy opuszczając ten pas ruchu, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przejeżdżając obok rowerzysty musisz zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy wyjeżdżając z posesji na drogę, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy wolno ci zatrzymać się na odcinku jezdni przed widocznym znakiem w celu wysadzenia pasażera? Odpowiedź nie. Czy powinieneś kontynuować jazdę, jeżeli podczas pokonywania długiej trasy zaczynasz odczuwać zmęczenie i senność? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na skrzyżowanie bez zatrzymania? Odpowiedź tak. Czy wolno ci wjechać na przejazd kolejowy, jeżeli podnoszenie zapór nie zostało zakończone? Odpowiedź nie. Czy ten znak oznacza wyjazd z miejscowości? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji właściwie wybrałeś miejsce zatrzymania? Odpowiedź nie. Czy kierujący pojazdem jest obowiązany sygnalizować postój pojazdu silnikowego lub przyczepy z powodu uszkodzenia lub wypadku na drodze ekspresowej? Odpowiedź tak. Zamierzasz zjechać z autostrady w kierunku Pruszkowa. Czy powinieneś zmienić pas ruchu na prawy?
Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o przejeździe kolejowym wyposażonym w zapory lub półzapory? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, poruszając się jezdnią jednokierunkową poza obszarem zabudowanym, możesz wyprzedzać z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy za tym znakiem masz prawo zaparkować pojazd na pięć minut? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak zakazu dotyczy tylko chodnika? Odpowiedź nie. Czy widoczne oznakowanie wskazuje, że powinieneś skręcić w prawo w najbliższą jezdnię? Odpowiedź nie. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pojazdowi, który nadjeżdża z lewej strony? Odpowiedź nie. Czy posiadając prawo jazdy K T B od co najmniej trzech lat, masz prawo kierować motocyklem o pojemności skokowej silnika nie większej niż sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych? Odpowiedź A. Tak. Jak powinieneś się zachować, wjeżdżając na odcinek drogi pokryty kałużami? Odpowiedź B. Ograniczyć prędkość, ponieważ możesz spodziewać się poślizgu kół. W jakim terminie masz obowiązek przeprowadzać okresowe badanie techniczne samochodu osobowego? Odpowiedź C. Przed upływem terminu podanego w dowodzie rejestracyjnym pojazdu. Co powinieneś widzieć w dobrze ustawionych lusterkach zewnętrznych, gdy kierujesz samochodem osobowym? Odpowiedź B. Obszar za pojazdem i boki pojazdu. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. Czego możesz się spodziewać podczas gwałtownego hamowania w takich warunkach drogowych? Odpowiedź C. Zmniejszonej przyczepności kół do jezdni. Który z tych przedmiotów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? Odpowiedź A. Gaśnica.
Od czego, w szczególności, zależy bezpieczny odstęp, który powinieneś zachować w tej sytuacji? Odpowiedź A. Od prędkości, z jaką jedziesz. Pod który z podanych numerów powinieneś zadzwonić, aby wezwać karetkę pogotowia ratunkowego na miejsce wypadku drogowego? Odpowiedź C. sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Na którym zdjęciu zagłówek jest dobrze ustawiony? Odpowiedź A. A. Czy prowadząc pojazd silnikowy z przyczepą w strefie zamieszkania masz prawo jechać z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę? Odpowiedź C. Nie. Jaki wpływ na pole widzenia kierującego pojazdem ma prędkość jazdy? Odpowiedź A. Wraz ze wzrostem prędkości zawęża się pole widzenia. Zasady wykonywania egzaminu teoretycznego na prawo jazdy. Rodzaj egzaminu. Część teoretyczna egzaminu na prawo jazdy to pierwszy z dwóch głównych etapów egzaminu, drugim jest egzamin praktyczny, który sprawdza umiejętności kierowania pojazdem. Pytania losowe. Kandydat na kierowcę musi odpowiadać na pytania wyświetlane losowo przez system komputerowy. Oznacza to, że kolejność i rodzaj pytań mogą się różnić dla różnych osób. Brak powrotu do poprzednich pytań. Po udzieleniu odpowiedzi na dane pytanie nie ma możliwości powrotu do niego i zmiany odpowiedzi. Odpowiedź jest ostateczna. Tematyka pytań. Pytania odnoszą się do przepisów ruchu drogowego i sytuacji, jakie mogą wystąpić na drodze podczas normalnej jazdy. Podział punktów. Każde pytanie ma określoną liczbę punktów, która odzwierciedla jego znaczenie dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Pytania są podzielone na trzy kategorie punktów. Trzy punkty za pytania o wysokim znaczeniu. Dwie punkty za pytania o średnim znaczeniu. Jeden punkt za pytania o niskim znaczeniu. Podział na części. Egzamin teoretyczny składa się z dwóch części, podstawowej i specjalistycznej. W części podstawowej są pytania ogólne, a w specjalistycznej pytania dostosowane do konkretnej kategorii prawa jazdy, na przykład kategorii B dla samochodów osobowych. Liczba pytań i punktów. Liczba pytań w części podstawowej i specjalistycznej oraz liczba punktów przydzielanych do pytań jest określona. Łączna suma punktów, które można zdobyć, wynosi siedemdziesiąt cztery.
Minimalny wynik zdawania. Aby zdać egzamin teoretyczny, kandydat musi uzyskać co najmniej sześćdziesiąt osiem punktów, co stanowi określony poziom zaliczenia. Baza pytań. Pytania egzaminacyjne są ustalane przez odpowiednie organy lub komisje egzaminacyjne, które dbają o ich aktualność i zgodność z przepisami. Baza pytań jest regularnie weryfikowana i aktualizowana, aby odzwierciedlać zmiany w przepisach ruchu drogowego. Nadzór nad bazą pytań. Minister lub odpowiednie instytucje nadzorują bazę pytań egzaminacyjnych, aby zapewnić uczciwość i spójność egzaminu. Pytania egzaminacyjne na prawo jazdy. Przepisy znowelizowanej ustawy o kierujących pojazdami wprowadziły nadzór ministra nad bazą pytań egzaminacyjnych stosowanych na egzaminie państwowym na prawo jazdy. Do oceny obowiązującej bazy pytań dziesiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku została powołana Komisja do spraw weryfikacji i rekomendacji pytań egzaminacyjnych stosowanych na egzaminie państwowym na prawo jazdy. W skład komisji weszło sześć egzaminatorów, sześć instruktorów nauki jazdy, trzech instruktorów techniki jazdy, dwóch ekspertów w zakresie medycyny ratunkowej, dwóch ekspertów z dziedziny psychologii, dwóch ekspertów z dziedziny dydaktyki i metodyki nauczania, trzech ekspertów w zakresie języka polskiego, jeden tłumacz języka angielskiego, jeden tłumacz języka ukraińskiego i rosyjskiego, jeden tłumacz języka niemieckiego, dwóch ekspertów w dziedzinie języka migowego, pięć ekspertów w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego i transportu drogowego. Nowa baza pytań została przekazana Wojewódzkim Ośrodkom Ruchu Drogowego do stosowania podczas egzaminów państwowych na prawo jazdy od jedenastego maja dwa tysiące piętnastego roku. Część teoretyczna egzaminu na prawo jazdy. Podczas tej części egzaminu kandydat na kierowcę musi wskazać prawidłową odpowiedź na pytania wyświetlane losowo w czasie rzeczywistym przez system komputerowy. Nie ma możliwości powrotu do pytania, na które nie udzielono odpowiedzi. Wyświetlane pytania odzwierciedlają sytuacje, z jakimi kierowcy mogą się spotkać w codziennym ruchu drogowym. Egzamin teoretyczny trwa dwadzieścia pięć minut. Część teoretyczna egzaminu państwowego obejmuje dwadzieścia pytań z wiedzy podstawowej i dwanaście pytań z wiedzy specjalistycznej w zakresie poszczególnych kategorii prawa jazdy. Każde pytanie zawiera tylko jedną prawidłową odpowiedź. Wprowadzone zostały także różne wartości pytań, w zależności od znaczenia dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Trzy punkty pytanie o wysokim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Dwie punkty pytanie o średnim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego.
jeden punkt pytanie o niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa lub porządku ruchu drogowego. W części podstawowej jest dziesięć pytań za trzy punkty, sześć pytań za dwa punkty i cztery pytania za jeden punkt. W części specjalistycznej, na poszczególne kategorie, sześć pytań za trzy punkty, cztery pytania za dwa punkty, dwa pytania za jeden punkt. Suma możliwych do uzyskania punktów wynosi siedemdziesiąt cztery, aby zdać egzamin teoretyczny trzeba zdobyć co najmniej sześćdziesiąt osiem punktów.